Hej, hej, witam z tej strony Cosmaty. Zapraszam na kolejny odcinek serii Cosmaty gra w Final Fantasy, część siódmą. W poprzednim odcinku wysadziliśmy reaktor Mako. A teraz grupą udajemy się do sławnej knajpy Siódme Niebo. Tam poznamy następną bohaterkę. A także idziemy. Teraz sprawdzimy, co ten pan tu robi, tak macha rękami przy kroczu. Hej, ła! Co ty wyprawiasz najlepszego? Idź stąd! Rany! He? Też przyszedłeś to zobaczyć? <clears throat> Sam nie wiem. U góry, ktoś coś wysadził. Gdyby filar się zawalił, wszyscy tutaj staliby się historią. Cóż, teraz nie ma co się tym zamartwiać. Hej, patrz! Wielkie, prawda? No, całkiem, całkiem spore. Całkiem duża konstrukcja. Nie da się ukryć. I coś czuję, że będziemy musieli się kiedyś na nią drapać. Ale to z czasem. To dziwne, a zarazem cudowne miejsce. To moje miejsce, ale możesz tu przychodzić, kiedy zechcesz. Pa, brachu. Ta, pa. Jo, Cosmaty, chodź tu. No dobra. Jak zauważyliście, imię się zmieniło z Leroya na Barreta. Magiczną sztuczką. Ale tak mi się wydaje, że będzie lepiej. Zostanę przy oryginalnych imionach oprócz Kosmatego. No to Barret pozbył się kilku natrętów. Zostaw ją w spokoju. Słyszałeś? Nie, co? Są nowe wieści. Mówią, że był zamach terrorystyczny na górze i tym razem był to reaktor Mako. Wiesz, co to oznacza? Nie, co? Widzisz, interesuję się tym. Jeśli chcesz wiedzieć, jeśli wyłączysz zasilanie w Midgar, wtedy wszystkie komputery i urządzenia zostaną również uszkodzone. Zniszczenia musiały Shinra kosztować chyba z miliard żil. Nadal nie mam pojęcia, jak to się wymawia. Ale to nie wszystko. Wielu niewinnych ludzi zginęło. Gdyby eksplozja nastąpiła w środku nocy, to byłaby zupełnie inna sprawa. Przynajmniej ludzie zginęliby we śnie. No, fakt.
O tym ktoś tu nie pomyślał. No, jako że nie za bardzo mamy co tu robić, a to idziemy. Okej, i przodem. No, masz sprawę. Tatuś! No, gdzie? Nie do końca. Marlene, nie masz zamiaru nic powiedzieć Kosmatowi. <clears throat> Tego, no. Tak. Witaj w domu, Cosmaty. Widzę, że wszystko poszło świetnie. Miałeś starcie z Barretem? Tak. Powinna była wiedzieć. Zawsze pomiata ludźmi, a ty się nie dawałeś, nawet gdy byłeś mały. Martwiłam się. Tak jak mówiłem, zostawimy oryginalne imiona. A potem można ewentualnie zmienić. Jakby się jakieś ciekawe propozycje w komentarzach pojawiły. Kwiatek? Jaki piękny! Prawie nie ma ich w tym miejscu. Ale kwiatek dla mnie... O, Cosmaty, nie musiałeś. Nie ma sprawy. Masz Marlene. O, żeby nie było. Widzę, że już chłopaki jednak definitywnie kobita, jak doczytałem. Specjalistka od bomb i łamania szyfrów, Jessie. Beztroska, strasznie się ekscytujesz? Ciekawe czym. O, Cosmaty. Tifa wie jak gotować. Pozwól, że o czymś ci powiem. O czym? Tifa pozwala mi kosztować jej wypieków. Popatrz na mnie, wyglądam jak pączek. Nie wiem, czy się smucić, czy się cieszyć, ale to dobre żarcie i drinki czynią ten lokal sławnym. Nie wątpię. Przepraszam, Cosmaty. Myślałem, Marlene jesteś śmiała. Tatusiu, witaj w domu. Cześć!
Hej, skąd masz tego kwiatka? Cosmaty mi gadał. Ej. Podziękowałaś mu? Dziękuję, Cosmaty. Zaopiekujemy się tobą. W porządku, Barret? Pewnie. Ruszać się, głupcy. Zaczynamy spotkanie.
Jak na prawdziwych komandosów przystało. Nie schodzą po drabinie, czy chociażby
Usiądź.
zjeżdżają windą.
Co powiesz?
Na drinka?
Daj mi coś mocnego. Chwileczkę, zrobię ci jednego. Wiesz, cieszę się, że wróciłeś w jednym kawałku. Co ci się nagle stało? To nawet nie była trudna robota. Chyba nie. Służyłeś w Soldier. Nie zapomnij o zapłacie od Barreta. Nie martw się, jak tylko odbiorę kasę, znikam stąd. Taki. Cosmaty, dobrze się czujesz? Tak, a co? A nic, musisz być zmęczony. Nawet nie. Idziemy na spotkanie.